Istniejecie dla siebie nawzajem i oddziaływujecie na wszystkich, z którymi wchodzicie w kontakt bez względu na to, co dokładnie robicie. Kochani, jestem Akagria z Syriusza i mogę wam powiedzieć z pewnością, że nie będziecie musieli długo czekać, by dowiedzieć się, kim naprawdę jesteście i poznać, jakie jest wasze miejsce w wielkim stworzeniu, które rozciąga się przez nieskończoność. Odzyskacie waszą utraconą wyższą świadomość, która pozwoli wam uzmysłowić sobie fakt, że wkrótce zostaniecie ugruntowani w wyższych wymiarach, które są waszym prawdziwym domem. Rozdzielenie było dla was wyzwaniem, które przetestowało waszą zdolność do odnalezienia waszego światła pośród ciemności niższych wymiarów. A my teraz gratulujemy wam waszego bezapelacyjnego sukcesu. Wypatrujemy dnia, w którym będziemy mogli do was zawitać, by podzielić się z wami przyniesioną przez nas wielką miłością, a wtedy zrozumiecie, jakie jest prawdziwe znaczenie braterstwa. Dziękuję Ci, Akagria. Mike Quincy. Zapraszam Państwa na stronę Nesary http://www.nesara.us/pages/home.html. I zanim się pożegnamy, mam dla Państwa jeszcze jeden króciutki przekaz od grupy Fundacji Świadomość Ziemi. Przekaz, który otrzymał pan Stanisław od Jezusa. Przekaz dotyczący dbałości o ciało. Dbaj o swoje ciało i utrzymuj je w należytym stanie. Twoje ciało to twój dany ci przez Stwórcę wielki skarb. To właśnie przez swoje ludzkie ciało doświadczasz całego bogactwa, jakie stwarza dualna rzeczywistość materialnej egzystencji na planecie Ziemia. Niewiele jest miejsc we wszechświecie dających wcielającym się w materię duszom tak sprzyjające warunki dla stwarzania się i doświadczania pełni swojej boskości w warunkach dualnej rzeczywistości.
Dlatego nieustannie dziękuj Stwórcy za dar życia na ziemi. Szanuj swoje ziemskie życie, a także planetę Ziemię, gdyż życie na niej, zwłaszcza w tym okresie przełomu czasu, stwarza wielkie możliwości twojego duchowego wzrastania. Cokolwiek czynisz na rzecz innych, czynisz sobie. To powszechnie znane prawo, życiowa prawda. Dlatego zważaj na swoje zachowanie wobec innych. Czy masz czyste intencje? Czy kieruje tobą miłość i zwykła uczciwość w kontaktach międzyludzkich? Dawaj swoim życiem godny przykład do naśladowania dla innych, których dusze także pragną podążać na ścieżce miłości. Dziękuj Stwórcy za wszystko, czego doświadczasz w swoim życiu. I wiedz, że wszystko, co dzieje się wokół siebie i ciebie, ma duchowe podłoże, ma ciebie czegoś nauczyć. Jest przedmiotem twoich doświadczeń, które w zamysłach twojej duszy inkarnującej się miałeś przejść. Ważne jest, w jakim stanie świadomości doświadczasz swojego życia. A więc nie utyskuj na negatywne doświadczenia, które według twojego ludzkiego pojmowania dotykają ciebie. Nie wiesz bowiem, jakie cele z takiego doświadczenia przyświecały duszy. Oczywiście zawsze powinieneś i czyń to nadal, prosić Stwórcę o ochronę, opiekę i przewodnictwo, aby nie dotykały ciebie skutki tych zachowań, które można było uniknąć, które były zbędne dla doświadczeń duszy. A więc proś Stwórcę o dary Ducha Świętego i żyj według praw wszechświata. Bądź jednak cierpliwy i pokorny, gdyż wszystko ma swój czas. Nadmierny pośpiech to także efekt działalności ego, które chce kierować rozwojem duszy. Dusza zaś posiada własny, zgodny z wolą Boga harmonogram dochodzenia do boskości. Z punktu widzenia duszy ważne jest, aby była zgodność twoich ludzkich celów z jej celami, które przyświecały jej inkarnacji. Zatem pozwól duszy, aby zrealizowała najpełniej, najlepiej i najpiękniej swoją misję na ziemi. Misja duszy zawsze zgodna jest z wolą boską. Ukierunkowuj się zatem w swoim życiu na realizację boskiej woli, a tym samym realizację celów duszy. Wszechświat kocha Ciebie swoją wielką, bezinteresowną miłością i służy Tobie pomocą. Przy Tobie zawsze są obecni duchowi opiekunowie. Bądź świadomy ich obecności i dziękuj im za ich bezinteresowność. To oni uzdrawiają Twoje duchowe ciało, a także i Twoje fizyczne ciało. Dużo im zawdzięczasz. Bez ich bezinteresownej pomocy nie zrealizowałbyś celów swego życia i wszystkiego, co udało Ci się zrealizować w tym ziemskim życiu. Pozdrawiam Ciebie, Jezus.
Ja oczywiście dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam również na stronę Świadomość Ziemi, czyli www.świadomość-ziemi.org. Ocenę pozostawiam Państwu. Kłaniam się pięknie. Dobrej nocy. Barbara Choroszy.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by BCN Productions. This is WPNA Oak Park, Chicago.